Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką najprościejszą, ale najsmaczniejszą mizerię. Zaczynamy od pokrojenia i obrania ogórka. Najpierw go obierzemy. Następnie kroimy go w najcieńsze kawałeczki, plasterki, jakie nam się uda. Jak będzie jakiś grubszy, nic się nie stanie. Pokrojonego ogórka przekładamy do miski. Posypujemy solą. Dwie szczypty w zupełności wystarczą. Mieszamy. I odkładamy na jakieś 15 minut. W międzyczasie do drugiej miski wlałem śmietankę 18%, mały kubeczek, czyli 200 ml. Do tego skroimy koperek, również na jak cieńszy się da. Dosypujemy do śmietanki, po czym dodajemy 3/4 łyżeczki cukru oraz pieprz. Soli już nie dodaję, bo jak pamiętacie, dołożyłem do ogórków. Wszystko mieszam. I do tego dokładam nasze ogórki. Jako że wcześniej były posolone, to puściły trochę wody. Staramy się odsączyć i wrzucamy je do naszej śmietany. I ponownie mieszamy. I w ten sposób mamy mizerię gotową. Na upalne dni do obiadku idealna. Dzięki wielkie za uwagę i do następnego. Hej!